Wiktorek, nie spadnij. Ma, nic tam nie ma? Nie ma tam nic, widzisz? Nie ma. A gdzie jest tatuś? Gdzie jest tatuś? Gdzie jest tata? Pojechał papa? Do pracy? Tak? Tak. A jaki duży jesteś? Jaki duży? Taki duży. Taki duży. A gdzie jest nosek? Gdzie masz nosek? A u ciebie pokaż. Mamie, u ciebie tam jest nosek, brawo. A mama gdzie ma nosek? Tutaj! Brawo! Brawo dla Wiktorka. A, au. <laughs> To tu. A zrób papa. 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 Bo ja kończę nagrywać na koniec filmu, tylko dziu papa. Co widzisz? <laughs> Mój nosek kochany. Gdzie masz nosek? Gdzie masz nosek? Tak? Gdzie jest nosek? A, ty już chcesz zobaczyć, co tutaj jest. No dobra, to papa.